Siemka, słuchajcie, kolejny taki szybki filmik. Słuchajcie, tym razem SEC 560. Muszę poprawić w nim tylny pas. Ostatnio Wam mówiłem o Pawła Seku parę dni temu. Przy pasie mówiłem Wam, że należy usunąć, dobrze jest usunąć te nitowkręty mocujące tablicę rejestracyjną. Słuchajcie, tu mamy idealny przykład na to, jak większość warsztatów to zostawia. I słuchajcie, patrzcie, raz, że to jest to, co wcześniej powiedziałem, że nie idzie tego obrobić do porządku. Plus tutaj jakieś niedotarcia, tutaj, słuchajcie, no generalnie dramat. Tu ślady jakieś po maszynie oscylacyjnej. Słuchajcie, często ludzie myślą, że a tutaj to nie ma znaczenia i tak przyjdzie tablica. No nie do końca. Ktoś jak ma oko blacharskie, lakiernicze, to od razu widzi, nawet stojąc za takim autem, że to jest lipa. Więc słuchajcie, przede wszystkim zawsze zaczynamy od tego usunięcia. Ja usunę sobie te nitowkręty, zdemontuję lampy, zobaczymy, usunę lakier, zobaczymy, co tam się dzieje. Zrobię jeszcze tylny błotnik, jednocześnie wszystko razem na pewno wleci w podkład u mnie. Zobaczymy, co powie lakiernik. Jeśli mi to pylnie wcześniej, no to jemu to dam, a jak nie, to to polakieruję, pokażę Wam, jak ja lakieruję i efekt końcowy. Także słuchajcie, nie przedłużam, zabieram się za to. Bo słuchajcie, lakier już usunąłem. Delikatnie tutaj coś było, jakaś wgniotka. Poprostowałem, ale wstępnie, jak będę szpachlował, później będę dobijał, więc zrobię to tak, żeby tej szpachli praktycznie nie było. Ale słuchajcie, pokażę Wam hita z tym błotnikiem. Patrzcie. Mam dosłownie déjà vu jak z Pawłasekiem parę dni temu, co opublikowałem. Słuchajcie, patrzcie, ile jest szpachli. Dokładnie ten sam motyw, że naładowane bardzo dużo szpachli, później się nie chce docierać i tak to wygląda. A powiem Wam, jeżdżę ręką i nie czuję nie wiadomo jakich wgniotek praktycznie w ogóle. Oczywiście też muszę to wszystko podocierać, usunąć ten stary podkład. Wtedy będę widział dokładnie, co tu jest grane. Tu jest na pewno cyna położona, więc był już naprawiany. Ja sobie usunę całą warstwę tej szpachli, tych podkładów, lakierów z tego błotnika. Zobaczcie, co mi to pokaże, bo ja już widziałem delikatnie, że jakieś tam fale Dunaju są na nim, więc z tyłu głowy też tam miałem, a może bym to poprawił. No tak niestety ja mam, że grzebnę i z tego znajomi też mnie znają, że mówię, zawsze mówiłem, że szybka akcja, a później auto rozgrzebane na 3 miesiące. No ale chcąc zrobić dobrze, trzeba mieć takie nawyki, nie da się tego omijać. Tak jak dużo właśnie przypadków jest z warsztatami, gdzie robią nowe samochody, zrobiła się moda na klasyczne i nagle oni też je będą robić, bo one oglądali się Discover. No niestety tak to nie wygląda. Przyjeżdżały takie samochody, jęki, stęki. Wiem, jak jest do dzisiaj, więc takie samochody muszą robić ludzie, którzy lubią i kochają stare auta. Bo słuchajcie, jeśli stary samochód nie ma rdzy, nie ma szpachli, no to co jest przy nim do roboty? No nic. Żeby nauczyć takich rzeczy, auta muszą być właśnie wyszpachlowane, muszą być pordzewiałe, żeby się nauczyć robić takich samochodów. Także słuchajcie, ja nie przedłużam, usuwam cały ten lakier i tą skorupę i widzimy się za chwilkę.
Dobra, słuchajcie, skorupę usunąłem i słuchajcie, okazało się, że błotnik był naprawiany. Zrobię cały filmik, ale słuchajcie, jak możecie się domyśleć, będę sobie to cynował. Zaraz zawołam Kubusia, żeby mnie nagrywał. Tam siedzi coś, chodzi, mierzy. Zaraz to, ja to pocynuję, zrobię taki odcinek z cynowaniem. My się już zobaczymy w tym odcinku, jak już to będzie naprawione, ale zobaczcie sobie, jak to wygląda. Okazało się, że tutaj było naprawiane. Ja już go troszkę poklepałem, bo miał bardzo dużo szpachli. Na tym dole faktycznie nie była potrzebna, tu też było jest znacznie za dużo. Też było to niedoklepane, ja to teraz poprawiłem. Zaspawałem kilka takich otworów, które tutaj były. Teraz sobie wycynuję to ładnie, później delikatnie tam odetnę podkładem, liznę szpachlą i będzie git. Także dobra, słuchajcie, ja nie przedłużam, widzimy się za chwilę, jak to już będzie pocynowane. Dobra, słuchajcie, błotnik już ogołocony. Tą naprawę wykonałem wcześniej, na poprzednim filmiku, pewnie widzieliście. I słuchajcie, okazało się, że tutaj jest rdza. Otworzyłem ten błotnik, ponieważ on tutaj był odgięty i powiem wam, że mam trochę nerwy na siebie, bo ten samochód był lakierowany w Niemczech i ogólnie ja widziałem, że jest podgięcie, ale rdzy nie widziałem, bo samochód jest generalnie bardzo zdrowy, bardzo ładne auto. Nie pomyślałem, żeby mogła być tutaj rdza. I słuchajcie, no ale jak zacząłem tam sobie dłubać, zobaczyłem od środka taki zalążek. Wiedziałem, że trzeba będzie to polakierować, to odgięcie, bo pewnie pęknie lakier, ale nie wiedziałem, że będzie rdza. No i słuchajcie, i teraz będę musiał jeszcze raz błotnik boczki ściągać, żeby tam się do środka dostać. No robota kiepska. Więc słuchajcie, a to chyba mam przez to, że dawniej tego nie mogłem zrozumieć. Dawniej mam na myśli szkołę i w czerwcu, jak wszyscy już mieli labę, no to ja niestety wtedy się brałem do nauki, jeśli wiecie, o czym ja mówię. Dlatego nauczyłem się, że pewne rzeczy nas nie ominą, więc lepiej to zrobić od razu i tak samo nie warto jest powtarzać po 30 razy to samo. Lepiej zrobić to do porządku i w tym przypadku właśnie mam takie nerwy to ja na siebie, że tego od razu nie sprawdziłem, nie wsadziłem tam głowy, ale słuchajcie, tak czy inaczej zabieram się za to, wytnę to i zobaczymy się za chwilkę, jak to już będzie powycinane, przygotowane do spawania. Słuchajcie, przyszły mi reparaturki, bo jednak okazało się, że ta część tutaj też skorodowana, więc wycinam to całe, ponieważ on tutaj był przygnieciony, no i to już poszło. Najgorsze jest to, że będę musiał ten boczek zdjąć. I słuchajcie, wymienię sobie też od razu cały ten element tutaj, dotąd i ten. Także słuchajcie, ja się za to zabieram. Wycinam reparatureczki, wstawiam tak, żeby to dzisiaj było gotowe. Wyleci później podkład epoksydowy na to i do lakierowania, bo już ustalone z lakiernikiem, że tak to pomaluję. Także zabieram się za robotę. Dobra, słuchajcie, ten element już mamy wstawiony. Ciach.
Tą stronę tak samo rozebrałem bardziej, bo powiem Wam, troszkę mi tutaj szła tej rdzy więcej, więc usunąłem to. Pamiętajcie, jak robicie sobie wstawki wewnętrznego nadkola, zawsze musicie z centymetr półtora więcej wyciąć zewnętrznego, żeby właśnie później był możliwość do obrobienia. Dokładnie tyczy w tym samym przypadku tutaj i tutaj. On był tutaj spawany, więc musicie mieć to miejsce. I słuchajcie, teraz wleci podkład epoksyd. Prawie sobie pojadę po odbiór kopułki palca do aparatu zapłonowego do 560. Tu mi podesnij myślę z godzinkę i zamknę to wszystko. Słuchajcie, bo mogą to oglądać ludzie, którzy nie wiedzą, że to auto już wcześniej robiłem, więc słuchajcie, od razu się, że tak powiem, obronię tym progiem, bo ktoś może powiedzieć, ale rzeźbiarz, bo już widzę, że są nieraz takie komentarze, ale to po moich odpowiedziach w komentarzach już później odpowiedzi nie ma. Ja to auto już składałem wcześniej, po innym warsztacie i to po prostu tam jest wszystko ok. Ja mi się tego drugi raz nie chcę rozbierać, bo nie ma takiej potrzeby. Samo osobiście to składałem, więc wiem, jak to wygląda, bo sam też nie lubię takich robót. Jak coś rozbieram, maluję, czy naprawiam, to wszystko zawsze rozbieram, ale w tym przypadku akurat nie ma sensu, bo to ja wszystko składałem, więc tam jest ok, tak tylko informacyjnie dla potencjalnych ludzi, którzy by tam coś chcieli przeatakować. Słuchajcie, tak jak mówię, podkładuję i widzimy się za chwilkę, jak wstawię zewnętrzny już element. Bo słuchajcie, wstawka już zrobiona, zarówno ta, tu widać spawy, jak i z tej strony. Wyciąłem ją aż dotąd, bo jednak troszkę tej rdzy jeszcze tam w trakcie wycinania było, więc to już mamy gotowe. Teraz tu Wam jeszcze pokażę, tutaj z tej strony też jest to na gładko, więc zaraz wleci epoksyd, podkład epoksydowy w te miejsca, które dzisiaj spawałem i zabezpieczę to, a jutro jeszcze usunę tutaj resztkę tego lakieru, ściągnę chrom, tą stronę jeszcze wyczyszczę. Oczywiście muszę ściągnąć tapicerkę boczku, kanapę i boczek, bo ponieważ muszę się dostać tam do środka, do tego nadkola, żeby to zabezpieczyć. Tak jak w tym przypadku, no z tej strony to jest akurat wszystko na wierzchu. Tam niestety trzeba rozebrać. Najgorsze jest to, że to miałem rozebrane. No ale już pomijając. Tam później wtrysnę też tą masę pod ciśnieniem natryskową. To wszystko fajnie doszczelni. Na koniec konserwacja wleci. Więc słuchajcie, ja sobie, no inaczej, ja z tym działam i widzimy się, można powiedzieć, za chwilę, jak już ten błotnik będzie cały gotowy z tą masą natryskową. Zobaczycie, w jakiej postaci ten błotnik pojedzie i samochód do lakierowania. Dobra, słuchajcie, błotnik już przygotowany, można powiedzieć, do polakierowania. W takiej postaci jedzie do lakiernika. Słuchajcie, przy czym ja jeszcze mi zostało zdjąć ten boczek, tak jak przed chwilką mówiłem, i doszczelnić tą część spawanego elementu, ale to zrobię z tym odcinek. Pokażę Wam, jak fajnie przy pomocy pędzla, w sensie farb, podkładu na pędzel i później sprężonego powietrza, jak fajnie sprawić, żeby ten podkład tam wszędzie wcisnąć. Jedną rzecz i na przykładzie tej części pokażę Wam, jak doszczelniam masą tą natryskową, te wszystkie elementy spawane, te właśnie zakamarki. Pokażę Wam pistolet, jaki używam i tyle. Także słuchajcie, tu już jest ta masa, właśnie też chciałem pokazać, tu już jest masa położona w tej części błotnika. Ona jest położona na dwa razy, więc jest to wszystko fajnie doszczelnione. I słuchajcie, ja sobie to oczywiście wszystko polakieruję w kolor. Patrzcie, jak tu wszystko ładnie, poza tłumikiem, wszystko ładnie zrobione. Słuchajcie, ja sobie to wszystko już po odebraniu od lakiernika, ja sobie same nadkola od środka pomaluję i będzie to git. Także słuchajcie, ja nie przedłużam. W tym odcinku to będzie na tyle. Robię, tak jak mówię, za chwilę kolejny. Także słuchajcie, nie przedłużam, widzimy się w kolejnym z odcinków. Na razie, heja, cześć. A, i pamiętajcie o łapce, serduszku czy tam subskrypcji. Yo!